Kochani, po zainteresowaniu, jakim wzbudził mój ostatni super szybki tutorial, postanowiłam podzielić się z Wami tym, co umiem w bardziej dokładnych filmikach, tak żeby każdy mógł zobaczyć, jak to wygląda i jeśli zechce zrobić taką sowę dla siebie. Na obręcz 30 cm cięłam sznurki po 4,5 metra. Na trzy perły, od których zaczynam głowę sowy, potrzebuję 6 sznurków. Węzłem mocującym na obręczy i zaczynamy od węzła płaskiego. Robię 3 węzły płaskie, które będą początkiem 3 pereł. Z góry Was przepraszam za potknięcia, to jest mój pierwszy taki tutorial świadomy i jeśli zrobię jakiś błąd, to mam nadzieję, że mi wybaczy. Po zrobieniu węzłów płaskich zabieramy się za perły. Ja wspomagam się szydełkiem, przekładając je między dwoma sznurkami u góry, z których plotłam węzły płaskie, i zaczepiam dwa środkowe sznurki przez szydełko, tak jak tu widzicie, i przeciągam na drugą stronę.
Po przeciągnięciu sznurków zabieramy się za wiązanie pereł. Tak jak widzicie, perłę naciągam i związuję ją kolejnym węzłem płaskim. To samo robię z kolejnymi sznurkami, wiążąc kolejne perły. W drugim rzędzie biorę po dwa sznurki sąsiadujące z pereł i znów zaczynam splot płaski. I to samo powtarzam w trzecim rzędzie. Oprócz 6 sznurków, z których robiliśmy perły na głowie, potrzebujemy dodatkowo kolejnych 6 sznurków, po 3 z każdej strony, żeby zrobić splot płaski, ukośny do środka pod perłami. Jak widzicie na filmiku, najpierw robimy splot płaski ukośny z dwóch sznurków, potem dołożymy kolejny trzeci sznureczek. To samo powtarzamy po drugiej stronie głowy u sowy.
Na tym kończymy dzisiejszą część na tutorial na głowę sowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że Wam się przydał. Jeśli chcecie drugą część, dajcie znać w komentarzach, dajcie serduszko, będę wdzięczna. Pa, pa!